Cześć, nazywam się Agnieszka Stykowska. Znajdujemy się w Michałowie Dolnym, w gminie Warka, powiat Grójecki. Jesteśmy na mojej plantacji. Plantacja, ta kwatera jest to Ligol. Jest to Ligol siedmioletni. W moim gospodarstwie mamy pracę przez cały rok. A mianowicie dlatego, że zaczynamy wiosnę pracami oczywiście w sadzie, koszenie patyków, pierwsze zabiegi na truskawki, więc od razu zaczynamy zabiegi w sadzie, w truskawce. Truskawki mam 4 hektary, więc już teraz pomału przy tych warunkach pogodowych zaczynamy odchwaszczanie plantacji i działanie przeciwchwastowo. Następnie wchodzi borówka. Po borówce zaczynamy z mini kiwi, z aktynidią i w czasie aktynidii też już zaczynają się zbiory naszych pierwszych jabłek. No i w zależności od pogody, tak trudno powiedzieć, zawsze te zbiory staramy się zrobić koło połowy września. Sady nasze to przede wszystkim odmiana Golden, Ligol, Geronimo, Kamspur i Prince. Oczywiście, jak każdy polski sadownik, mam też i Dareta. Najstarsza odmiana ma 15 lat i jest to Golden. W naszym gospodarstwie staramy się dostosowywać każde kwatery, każde odmiany do tego, jaki jest popyt na rynku. Mamy początek kwietnia, moi drodzy, a mamy już w sadach różowy pąk. Już musimy zapinać pasa i działać na maksa, tak? Wczoraj mąż wykonywał zabiegi na mszyce, ponieważ już te szkodniki, owady pojawiają się na naszych plantacjach, na naszych sadach. W tym roku mamy dość trudne warunki na wiosnę. Długo też zeszło nam się z karczowaniem sadu, ponieważ czyścimy pola pod nowe zasadzenie. I myśleliśmy, że te nawozy jednak wysiejemy trochę później, ale okazało się, że temperatury skłaniają nas do szybszych działań. Wiosna wszystko przyspieszyła i tak naprawdę pierwszy nawóz będziemy siali już teraz. 3 lata temu pierwszy raz zastosowaliśmy nawóz Rosafert 12-12 w truskawce. Nawóz ten się sprawdził. Postanowiliśmy go wypróbować w sadach jabłoniowych, ponieważ jest optymalny składnikowo dla roślin w tym etapie dojrzewania. Zdecydowaliśmy się w tym roku z mężem posypać Rosafert 12, 12, 17 i zrobimy to w dwóch dawkach, dlatego że boimy się też, zawsze robiliśmy to w jednej dawce. W tym roku będziemy robić to na dwie dawki. Pierwsza dawka pójdzie 300 kg na hektar, Teraz, tak? Mamy początek kwietnia, więc te zabiegi zrobimy na początku kwietnia. Drugi zabieg w dawce 300 kg na hektar pójdzie, jak już te zawiązki zaczną opadać, żeby te rośliny dostały drugi porządny obiad <laughs> na przyszłość. Co my możemy jeszcze? No pierwszy raz te nawozy Rosafert 12-12 zastosowaliśmy z mężem 3 lata temu, 4 lata w truskawkach. I te truskawki były super. Naprawdę ten owoc był fajny, żeśmy te dawki wtedy też tak pan w sklepie Agrosimex powiedział, jak mamy to zrobić. Zgodnie z jego instrukcją zastosowaliśmy dawkowanie i przyniosło to takie plony, jakie chcieliśmy, więc stosujemy to u nas też na jabłoni. Będzie to drugi rok. Po pierwszym roku uważam, że było warto. Było warto, naprawdę było warto zastosować.